Witam ponownie bardzo serdecznie. Dzisiaj w podstawowym poradniku dotyczącym Gwiazdy Śmierci, a konkretniej jak wybudować swoją pierwszą Gwiazdę Śmierci. Będą to bardzo podstawowe informacje, jak zrobić właśnie badanie grawitonów, jak je osiągnąć w dość łatwy sposób, jak i również co jest potrzebne do wybudowania pierwszej Gwiazdy Śmierci. Jak wspomniałem wcześniej, jest to poradnik podstawowy. Ci, którzy już wybudowali swoją Gwiazdę Śmierci, najpewniej nie znajdą tutaj dla siebie nic ciekawego. Jeżeli jednak nie wiesz, jak do tego podejść dobrze, jest to jak najbardziej odcinek dla Ciebie. A więc zabierajmy się do roboty. W tym celu skopiowałem swoje konto po raz kolejny na serwer testowy i zaraz na niego wskakujemy. Jesteśmy już na serwerze testowym. Jak widać, moje konto stare już ma grawitony zbudowane, ale zacznijmy od samego początku. Co w ogóle potrzebujemy, żeby zbudować pierwszą Gwiazdę Śmierci? Żeby zbudować pierwszą Gwiazdę Śmierci, musimy zbadać rozwój grawitonów na poziom pierwszy. Dodatkowo na planecie, na której będziemy chcieli wybudować ową Gwiazdę Śmierci, potrzebujemy mieć stocznię na poziomie dwunastym minimum. Dodatkowo, jak możemy się dowiedzieć z drzewka technologii Gwiazdy Śmierci, potrzebujemy również mieć laboratorium badawcze na poziomie dwunastym, badanie napędu nadprzestrzennego na poziomie siódmym, badanie technologii nadprzestrzennej na poziomie szóstym, no i jak wcześniej mówiłem, stocznia poziom dwunasty i tutaj jeszcze pokazuje się nam fabryka robotów minimum poziom drugi. Oczywiście potrzebujemy również mieć wszystkie inne wymagane badania oraz budynki, które potrzebne są, żeby chociażby zrobić tą technologię nadprzestrzenną czy napęd nadprzestrzenny. Jak wybudować stocznie i tak dalej, to oczywiście nie będę tego tłumaczyć, bo to są podstawy podstaw, które zamieściłem w swoich pierwszych odcinkach. Jak zrobić badania i jakie wymagania są do nich, również są tam zamieszczone, czyli oczywiście klikamy i wyświetlamy sobie drzewko technologii, po nim idziemy, czego nam jeszcze brakuje, żeby zrobić owe badanie. Ale jeden z widzów zapytał mnie ostatnio i poprosił o poradę, w jaki sposób właśnie zgromadzić tak dużą ilość energii. Na poziomie pierwszym grawitonu, który jest nam potrzebny, wystarczy nam trzysta tysięcy energii, co mimo wszystko jest dość dużą ilością. Na potrzeby dzisiejszego filmu zrobimy sobie poziom drugi. I tutaj od razu uprzedzę pytania. Powyżej poziomu pierwszego rozwój gra- grawitonów nie daje nam całkowicie nic. Oprócz tego, że do któregoś z osiągnięć i achievementów są potrzebne wyższe poziomy, zdaje się chyba nawet ósmy, ale po raz kolejny dla samego konta nic to nie daje, jest to tylko i wyłącznie e, zmiana kosmetyczna. W dawniejszych czasach, gdy uniwersa miały szybkość rozwoju razy jeden, a nie tak jak dzisiaj razy osiem lub dziesięć, specjalnie kolonizowało się planetę na pozycji pierwszej, gdzie temperatury były najwyższe i tam się budowało dużą ilość po prostu satelit słonecznych, by osiągnąć te trzysta tysięcy energii potrzebnej na grawitony. Po czym prosiliśmy jakiegoś naszego sojusznika, żeby nam te satelity wszystkie zniszczył, zbieraliśmy złom, kasowaliśmy kolonię I cały proces się kończył. Owo badanie oczywiście możemy sobie zrobić na jakiejkolwiek kolonii i nawet później ją sobie skasować, nadal będzie u nas aktywne. O ile gdziekolwiek na innej planecie będziemy również mieli laboratorium badawcze na minimum dwunastym poziomie. No i oczywiście będziemy mieli później stocznię, żeby wybudować tą Gwiazdę Śmierci. Teraz, gdy nasze serwery są dużo szybsze, jeżeli chodzi o rozwój i wydobycie, robi się to raczej w mniej inwazyjny sposób niż kolonizowanie planety na pozycji pierwszej, choć jeśli ktoś lubi, oczywiście może również tak też zrobić. Jak widać, moja energia w tej chwili, czyli aktualna produkcja, to jest sto siedemdziesiąt dwa tysiące. Aby zbadać grawitonu na pierwszym poziomie, muszę mieć aktualną produkcję na poziomie trzystu tysięcy, czyli potrzebuję po prostu wybudować dużo więcej satelit słonecznych. Pytanie, jak dużo? I tutaj z pomocą przychodzi nam kalkulator rozwoju grawitonów. Link oczywiście standardowo umieszczę w opisie. Wpisujemy tutaj swoje parametry, czyli takie jak poziom technologii energetycznej, poziom stoczni i tak dalej. Bardzo istotną rzeczą jest nasza maksymalna temperatura. Czym wyższa, tym łatwiej nam będzie to osiągnąć. Ale jeżeli różni się między jedną planetą jakieś tam pięć stopni, to nie ma żadnej różnicy. Będzie to po prostu sto, trzysta więcej satelit dla nas do zbudowania, nic wielkiego. W miejscu akceleracja wszechświata wybieramy sobie po prostu prędkość naszego serwera. Serwery testowe mają prędkość dziesięć, większość serwerów polskich będzie miała prędkość osiem. I teraz tutaj mamy do wyboru coś takiego jak zwiększacz energii. Cóż to w ogóle jest? Z licytatora lub po prostu w sklepie możemy sobie kupić coś, co się nazywa boosterem do energii. Zwiększa to naszą aktualną produkcję całkowitą energii o dany procent na jakąś tam ilość czasu. W procesie właśnie badania grawitonów warto, żebyśmy sobie użyli taką osiemdziesięcioprocentową, jeżeli nie mamy, to jak najwyższą, na przynajmniej siedem dni. Na planecie, na której będziemy to robić. Konkretnie musimy to odpalić. Więc aktywujemy. I tutaj moja produkcja energii już skoczyła do prawie trzystu tysięcy. No ale wiadomo, ja mam dość dużo satelit już na samym starcie, jak i jakieś tam elektrownie fuzyjne pewnie również są na planecie. Więc wybieramy sobie, że będziemy używać osiemdziesięcioprocentowego, że nasza klasa sojuszu to na przykład handlarz, jeżeli jest handlarzy, i że nasza klasa to zbieracz, jeżeli jest zbieraczy. Jeżeli mamy już jakieś elektrownie słoneczne lub fuzyjne na tej planecie, to możemy sobie również uzupełnić to. I tu program mi wynik obliczeń wypluł, czyli muszę dobudować jeszcze osiemset osiemdziesiąt siedem satelit, żeby mieć trzysta tysięcy energii, czyli tyle, co potrzeba na rozwój grawitonów poziomu pierwszego. Jeżeli wyobraźmy sobie, nie miałbym żadnych właśnie satelit, i żadnych elektrowni słonecznych, to przy mojej powiedzmy maksymalnej temperaturze pięćdziesiąt sześć byłoby to pięć tysięcy satelit słonecznych. A mając tu właśnie klasę handlarza, mając zwiększacz energii, a mam tutaj jeszcze mechanika, więc to sobie tego nie zapomnijmy, on również daje nam troszkę energii. No ale że ja chcę sobie wrzucić na ten drugi poziom grawitonów, na który potrzebujemy właśnie dziewięćset tysięcy energii, to potrzebuję mieć tyle tylko razy trzy, a dokładniej cztery tysiące osiemset osiem razy dwa plus tyle, ile mi brakowało do trzystu tysięcy energii. Więc to sobie po prostu zbudujemy. Ja nie będę się za bardzo bawił i po prostu zrobię sobie overkill, wybuduję ich piętnaście tysięcy, bo to serwer testowy, więc mogę. Oczywiście używam tutaj opcji z Anti-Game Reborn, żeby mi policzyła, ile jest potrzebne zasobów i po prostu sobie podsyłam je z, z Muna. W międzyczasie jeszcze sobie uruchomię moje niedziałające elektrownie fuzyjne na sto procent, no bo czemu nie? No i już mamy pięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące aktualnej produkcji. Surowce wylądowały, więc zaczynamy sobie budowę satelit słonecznych. Polecam na planecie, na której to robicie, mieć nanity na poziomie chyba przynajmniej piątym, wtedy długość produkcji każdej satelity słonecznej przy powiedzmy tej stoczni poziom dwunasty będzie wynosił jedna sek-, jedną sekundę. Czyli te plus minus pięć tysięcy satelit słonecznych, które będziemy musieli wybudować, nie potrwa zbyt długo w porównaniu do tego, ile mogłoby to trwać, gdyby na przykład jedna satelita budowała się minutę. Ja na potrzeby odcinka oczywiście po prostu użyję sobie skracacza budowy statków. No i już mamy dużo, dużo powyżej wymaganej energii, więc możemy sobie zbadać nasze badanie. Grawitony nie kosztują nas całkowicie nic, o ile mamy wymaganą już energię. Po prostu klikamy sobie badaj i wykonano. Grawitony poziom drugi. Teraz oczywiście pewnie zapytacie, a co zrobić z tymi satelitami słonecznymi, które nie są zbyt bardzo nam potrzebne do czegokolwiek. Opcje są dwie. Albo po prostu sprzedajemy dla handlarza złomu nasze satelitki słoneczne, tylko że tutaj musimy zauważyć, że aby je sprzedać, to musimy mieć magazyny kryształu, jak i również deuteru, które nam wystarczą, by pomieścić złom z nich zebrany. Oczywiście możemy sobie ponegocjować, podbić trochę. Lub ewentualnie robimy to na planecie nowej kolonii, którą będziemy jeszcze rozbudowywać, ale nie budujemy na niej wcześniej obrony. I wtedy po prostu prosimy kogoś z sojuszu, żeby nam zniszczył te satelity. My sobie pozbieramy złom, on nie będzie miał strat, bo my nie mamy obrony, wszyscy będą ucieszeni. No i gratulacje, możemy teraz wybudować swoją pierwszą gwiazdę śmierci. Gwiazda w budowie, ale odpowiedzmy sobie również od razu na pytanie, do czego takie gwiazdy śmierci w ogóle nam są potrzebne. Jak sobie wejdziemy do stoczni i klikniemy na ten, na gwiazdę śmierci, jak i również na ten znak zapytania, to wyświetlą nam się jej statystyki. Na początku pewnie będziemy mieli coś bliżej podstawowych wartości. Moje wartości już te pełne są uwzględnione z dodatkiem wszystkich badań, które mam, czyli technologii ochronnej, opancerzenia, technologii bojowej, prędkość jest zwiększona o napęd nadprzestrzenny, jak i również widzicie na, list, na liście inne rzeczy, które mogą teoretycznie boostować statystyki Gwiazdy Śmierci. Prędkość jej jest bardzo, ale to bardzo niska. W porównaniu do um, najwolniejszego innego statku, który posiadamy, jest mimo wszystko kilkukrotnie wolniejsza, co sprawia, że nie jest zbyt często używanym statkiem bojowym. Wielu graczy umiłowało sobie ją z racji na, na ciężkość w jej zniszczeniu i na to, jak bardzo ładnie sprawdza się w roli niszczenia wszelkiego rodzaju bunkrów, o ile oczywiście mamy jej w odpowiedniej ilości. Tylko również wiadomo, jeżeli lecimy na bunkier, to najpewniej jest on na planecie. Jeżeli lecimy z atakiem na planetę z bardzo wolnymi statkami, to istnieje duża szansa, że ktoś złapie nas na falandze i po prostu puści na nas kontrę, więc tutaj uważajcie. Gwiazda Śmierci jest również stosowana do fleet save'ów. Bardzo wielu graczy flotowych, jak i również tych ekowców buduje swoją pierwszą lub kilka gwiazd śmierci po to właśnie, żeby, żeby wysyłać długie fleet save'y. I tutaj na przykładzie weźmiemy sobie wszystkie statki, ale odejmiemy Gwiazdy Śmierci. Spróbujemy sobie je wysłać na stacjonuj na dziesięć procent na jakiś tam odległy moon nasz. Cała flota leci siedem godzin. Co jeśli dodamy do tej floty również Gwiazdę Śmierci i wyślemy na ten sam moon na dziesięć procent na stacjonuj. I już mamy trzydzieści dwie godziny. Jeżeli wiemy, że naszej floty, powiedzmy bojowej lub transporterów nie będziemy przez dłuższy czas używać lub po prostu potrzebujemy wydłużenia czasu, bo śpimy więcej niż siedem godzin, to po prostu sobie ustawiamy nasz fleet save z Gwiazdą Śmierci i zamiast lecieć te siedem godzin, możemy sobie ustawić tutaj na czterdzieści procent i leci nam osiem godzin lub tutaj dziesięć i pięćdziesiąt pięć minut. Ważnym i dość istotnym jest, aby nasze badanie napędu nadprzestrzennego nie było zbyt wysoko, bo czym jest wyższy, tym szybciej lata Gwiazda Śmierci. Chyba że jesteśmy oczywiście typowym flotowcem, to również napęd nadprzestrzenny chcemy mieć wysoko, bo wtedy i nasze pancerniki, i nasze rozpruwacze latają szybciej, a na tym wtedy nam zależy. No i na koniec nasze cudowne Gwiazdy Śmierci służą również do zniszczenia innemu graczowi Moona. Ale o tym, jak to robić i po co konkretnie, w najbliższych odcinkach. A tymczasem ja dziękuję. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie je w komentarzach. I do następnego.